No starzik mój szoł w tysiąc, to było tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty pierwszy rok z wojska. Był w wojsku Magdeburgu. Wtedy cugi jeszcze nie jeździły. To on szł ze Żor piechty. Ze Szymbie. Wojok przyjechał na urlop, szł piechty.
No.
A ka jest to w Ławczok, jak na Żory jedzie się co nazywa, tam też, że był ten wodnik.
Mhm. A widział go tam?
Starzik go nie widział, ale go dali i no szł w ta noc, padał i kącek od Ławczoka pod sadzonką, pod stromem, jak to pierwsze były stromy przy drodze.
Mhm.
Stała baba, chłopionka. Nastrojono baba, nie nastrojono po chłopsku, łuska tu, pagony wyrośnione, jak to pierwsze chłopionki chodziły, pod karkiem zapniono. I starzik go co babo, idziecie kaj dalej, boicie się, albo co, ja idę dalej, idźcie ze mną. A baba stoi, nie go do nic. No i zaj się do niej odzywał. Baba stoi, nie idzie i nie go do nic. No nie chcecie iść, to zostańcie z Bogiem i ja idę sam. A baba się odezwała i powiedziała, czterdzieści lat tu stoję i na to słowo czekam. I straciła się, normalnie jak człowiek idzie, to szelści, bo straciła się, padał starzik w oczkach mnie.
No. Znikła.
No przecież starzik mnie nie cygań. No. Starzikowi wtedy było dwadzieścia jeden lat, no.
A to widział ją w nocy czy w dzień?
W nocy szł z tego cuga, co ze Żor przyjechał i ze Żor szł piechty.
No, no, no.
Bez Łosiny, bez Borynia, tam ta droga, jak to idzie, no ale wtedy nie było asfaltów takich.
Mhm.